Wow! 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 Dziewczyny. Matko, matko. A kto tu jest?
Ale nie, to dopiero motory jedzie!
Ale przyjechało motorów, co?
Wow, dużo! No jest masa. Jakby cały czas. Człowieku, ile motorów? Ile motorów na jeden teren?
Chodź, chodź! Idę z przodu, go będę kręcić. Oj, wejdę.
No, mówię to.
Tylko pod słońce trochę, ale... Wow!
Zlot
No i widzisz, zobaczcie, oni siebie.
Specjalnie do ciebie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Tak, proszę, my się
Dobry, poczekam, aż oni wszyscy przyjadą,
Tak, niech zjadą.
Dzień dobry, nie uciekaj. Nie uciekaj. Przyjechaliśmy tutaj do takiego małego wojownika, ninja, wojownika ninja przyjechaliśmy, który walczy. Ja co prawda reprezentuję forum Motocykl Dziewczyna, które bardzo chciało spełnić marzenie
Ja sobie troszkę Mogę troszeczkę?
No to dużo.
mojego, ale cała reszta przyjechała na moją prośbę, żeby sprawić ci radość. I to są wszyscy wrocławscy motocykliści, wszyscy, wszyscy dla ciebie. Więc to jest prezent dla ciebie.
Uniosę, uniosę.
Proszę.
Jakie to jest?
Wszystko dla ciebie.
Dziękuję.
A rozpakujesz go przy nas, żeby pokazać? A gdzie jest braciszek?
Zawołaj Kacpra.
Zapraszamy.
No.
Gdzie jest braciszek?
Ewelina, zawołaj Kacpra.
Kacper, gdzie jest Kacper? Żeby mu przykro nie było.
Chodź, Kacper!
Kacper!
Chodź!
Chodź!
No chodź, chodź!
Chodź, chodź, mamy, chodź, chodź, mamy coś dla ciebie, chodź, chodź, mamy coś dla ciebie.
Chodź!
Chodź.
Ma małe prezenty jak widać.
Mamy dla niego prezenty.
Tak.
Żeby mu smutno nie było.
Ła, zasłoniła cię ta paka.
Jeden prezent to jak dużo, bardzo dużo.
Idzie ten lepszy. Dziewczyny, zawołajcie tego drugiego.
Chodźcie, może wyskandujemy Kacper.
Kacper!
Kacper! Kacper! Kacper! Kacper! Kacper! Się zawstydził chłopak.
Oj, zwiał. Podoba ci się? Super.
Chyba miliony.
Miliony, miliony.
No chyba tak.
Gdzie ten Kacper? Kacper, ja to ja przyjdę do ciebie, chodź. Tak. Zobacz, Kacperku, chodź, bo ja mam dla ciebie takie coś, żebyś mógł takiego ninja swoimi
Bo się nam zawstydzi.
Ale nie wiedziałem, że to będzie
Tam też są ninja dla Tak, chodź, rozpakuj z nami, żeby wam nie było chłopcy, żebyście...
Nie wiedziałeś?
A gdzie ta druga midówka, no? Tym samochodem. Jeszcze jedna. Bo jeszcze jedna była midówka i nam zaginęła. Słuchajcie, tu mamy jeszcze słodycze dla panów, żeby się mogli najeść.
Patrz tam, patrz tam.
Do, do syta.
Tak, tutaj nakręcimy torcika.
Z napisem.
Tak, super.
Ja się, ale
Nie widać. Super. Pani Palmowska, pani tu robi zdjęcia, nie?
To dużo tych.
No, tak dużo.
Tak.
No, fajnie.
Będziesz mógł sobie zaraz pooglądać. Julek, a zobacz, co my jeszcze dla ciebie mamy.
Patrz, co tutaj jest.
Na ogrodzie zrobimy.
Dobrze, jak
Tak.
Mamy jeszcze dla ciebie dyplom. Dla
Kawy nie zaproponuję, bo chyba do wieczora się nie wyrobi. Przepraszam, z góry od razu.
I taki
Tutaj.
Ja ci
Ale woda jak najbardziej.
I mamy dla ciebie tort.
Plastelina?
Nie, to do zjedzenia.
Będziemy jeść, to są takie
To jest taka masa, Julek, cukrowa do zjedzenia.
Będziesz Tak?
Dasz radę?
No to dawaj.
Miśka. Możesz spróbować. <laughs> Czy jadalny.
Tak, zapraszamy.
Ale się chyba nie pomieścimy.
Ale mamy masę trawy.
A ja jeszcze w imieniu fundacji chciałabym bardzo podziękować Państwu za wszelką pomoc, za to, że w ogóle znaleźli Państwo dzisiaj czas, żeby do nas przyjechać i przede wszystkim za to wsparcie i za to, że marzenie Julka dzięki Państwu mogło się spełnić. Także bardzo, bardzo dziękujemy i dla Pani też.
Jest mi strasznie przyjemnie.
Również ogromnie dziękujemy.
To ja tylko chcę powiedzieć teraz, wejdę wyżej, dla tej całej bandy, która tu ze mną przyjechała.
Że w ogóle się nie spodziewałam, że was tyle będzie. I jest mi strasznie przyjemnie i po prostu się wzruszyłam.
A Kasper, Ewka, zapytaj się Kasper, czy będzie się straszył, jak odkręcimy?
Słucham? Nie, chyba nie, Kasperku.
Dobra, chodźcie, wejdziemy do środka.
Tak, tak, proszę, proszę.
Zapraszamy, zapraszamy. Zdjęcie, jak ktoś, właściciel chce zdjęcie.
Zdjęcie.
Chodźcie, zapraszamy do środka.
No i gdzie ta moja widówka? Nie, w ogóle nie.
My też jesteśmy zaskoczeni, ale bardzo pozytywnie.
Można się z tobą przywitać? Cześć. Dzień dobry.
Kasperkiem też się trzeba przywitać. Cześć, bo ja ci nie podam.
Gdzie, gdzie jest Kasper?
To jest starszy brat.
Witaj.
Chodźcie z nami zdjęcie.
Siema.
Słuchajcie, chodźcie na słoneczną.
Piąteczka.
Chyba nie.
Na, na największego. Nie zapamiętam.
Największy to był.
Marian,
Myślisz, że to był największy?
Na, na największego.
Jako najmłodszy.
Ale tyle gości jeszcze nigdy nie mieliśmy.
Jedziemy na motocyklem?
Chcesz się przejechać motocyklem? Ale tylko tutaj Możesz sobie nawet wybrać.
A mogę tu objechać? Come on.
Ło, jaka gruba.
Mogę prowadzić tu motocyklem? No, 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 no zapytaj.
Może, może nie, bo trawa się zjedzie.
Nie, ja tu.
Ale to musi przejechać.
Nic się nie stanie. No.
Dobra, jest mały moment, ale...
To nie wiadomo, patrz, oni patrzą tam.
A to w tamtą stronę się...
Jeszcze nie wszyscy.
Asiu, nie widać ciebie, Asiu. Też nie widać. Dobra, tu jest tak, tu tak, tak. Tak.
Zdjęcie, Boba,
do przodu. Pięknie, uwaga. Ładnie,
Tak, do ciebie w brodą.
Super.
Uwaga. Jeszcze raz. No właśnie, kładź się tam. Jeszcze raz.
Teraz wszyscy machamy.
Super.
Lewa w górę, tak.
Dzięki.
Kroję tego torcika, co?
Chłopaki, torcika zjemy.
Dobra.
Dobra?
Okej, tylko możemy też przy okazji... Ej, Kaśka, jeszcze ciasteczka. Jabłuszko. Dobra, to ja jabłuszka tutaj wezmę, pozbieram, okej?
Okay?
Tutaj, rybka. O, <laughs> kury. Kurka.
Wow.
Dwie kury nawet są. Ciasteczka, ciasteczka, dwie ryby.
Ja tak, tak teraz pomyślałam, że wam to by się przydał w ogóle osobny pokój.
Chyba tak.
No, no to trzeba dobudówkę zrobić.
To jest po prostu potężne. Naprawdę.
No tak, wrażenie.
Coś do picia?
Yy, nie,
Jeszcze, jeszcze mamy.
Tak.
A tutaj jest jeszcze taki świecący element, który umie sam świecić. Wystarczy nacisnąć i świecić.
O, to widzę, że takie jeszcze z bajerami.
No.
A ty, Kacper, chyba też dostałeś coś do tego Ninjago, nie? Tak? Czy nie?
No.
Też jakieś takie elementy. No właśnie, wiem, że...
Tylko że nie świecące, ale dobra, tutaj to jest...
No tutaj.
To, o, to.
A widzisz, czyli to też jest do tego, no właśnie.
No to
Pokaż.
Nie, tylko że to jest z innej wersji.
No. Z innej wersji.
Tak. Bo tutaj są... A co to są za jakieś dziwne kodziki?
Wiesz co, to w sklepie jest przyczepione, żeby ludzie nie kradli. <laughs> Cóż ci powiem. Takie zabezpieczenie.
Ja myślałam, że zabezpieczenia są w takich tasiemkach okrągłe.
A różne są, widzisz, tu są takie.
Jakbyś wyszedł z tym ze sklepu i nie zapłacił, to by, to by pi- piszczało.
To by piszczało. Na bramce, no.
Dobra, wiem, że to piszczy, ale...
Wszystko będzie, wszystko będzie opowiadane.
To, to żebyś sobie rączkę położył, a tu masz kubeczek, jak będziesz chciał pić, wiesz? To się kładzie właśnie picie i tu będziesz...
Wow.
O, też chcę mieć.
Baba, wyjdź z kadru!
Ale już, ja chcę mieć Mariana.
Baba, wyjdź z kadru!
Ale to mi zdjęcie
Oj, przepraszam, nagramy.
Specjalnie dla ciebie. Ale wyjdź z kadru.
Ale już tylko chcę mieć dziecko.
Ale z tobą już mam dwa.
Aha, to
Maria, ja sobie z nimi też zrobię, co?
Zrób sobie jako,
Może ja sobie z wami
jako sponsorka.
No to zaraz sobie pójdę, no. Ewa, muszę tym małym dziewczynom coś pokazać.
O, słońce mu świeci w oczy.
Nie, bo nie widzę, bo oczy będę mrużyć.
Cycki dla przodu. Żółw, ciągnij. Dobra, teraz.
Ale ja już.
Długo tak nie wytrzymam. Ty już?
Kasper.
No, mama i tata teraz.
Dawaj go.
Kasperek, coś na taki zobacz.
Tak jest, ciotki później.
Może ja się oddalę, bo tu nie łapię y, motocykla.
Machina.
Wszędzie, dokładnie.
Słuchajcie, ale bo to wiem, że na innym forum akurat na innym rozdawaniu były, panie fundacji jeździły na motocyklu. Ja myślę, że kolega jakby chciał, to by przewiózł panią wolontariuszkę, jakby chciała.
Panią wolontariuszkę.
Ona na taką, co by chciała.
Taką, co by chciała. Może wolontariuszka by się
Kacper, ty nie chcesz się przejechać?
Nie.
Przyjechały panie.
Zobacz, pan odpali, weźmie cię między nóżki, powolutku, powolutku będzie jechał.
To nie jest, to jest Julia. Najmniejszy to jest Julia.
Wszystkiego trzeba spróbować w życiu.
Dokładnie.
Tak, do końca
O.
Przed panią Krysią gazujemy, tak? Żeby słyszała.
Wow.
Tam, ale tam są już zablokowane.
Brum.
Nie, spokojnie.
Nie, ale on nie chce, on się boi.
Nie, spokojnie.
Nie, podobał się.
Dobra, odkręć to.
Tak?
Tak, zadowolony.
Kacperek?
Odkręć. Dawaj.
Kacperek, a ty też chcesz się na jakimś...
O. O.
On nie pojedzie.
Gazu dodałeś!
Jeszcze raz.
Gazu dodałeś.
Mocno.
On nie pojedzie.
Idziemy powoli?
Za bardzo, bo się boję.
Spokojnie, ja będę trzymał.
Bardzo powolutku.
Zrobimy drogę?
Właśnie zróbcie tam przejazd. Kacperek, a ty chcesz się na jakimś przejechać? Na pewno nie.
Ja cię nie siadam. Dawaj, siadaj.
Z tyłu?
Dawaj.
Chwilę może, tak?
Dawaj. Noga. Noga. Dawaj. Dawaj. Spokojnie, idziemy tak bardzo.
On będzie z tobą wolniutko jechał.
Aha.
No i to było na tyle. Wrócą za tydzień.
To takiej obstawy się nie spodziewałyśmy.
No bardzo ciepło, gorąco jest. No ciepło się powolutku, powolutku.
No jeszcze jakby się inni zdecydowali, to jeszcze trzydzieści maszyn byłoby więcej.
No.
Gdyby tamci pojechali.
I tak już przeszło nasze najśmielsze oczekiwania.
Tak, naprawdę nie spodziewałam się, że przyjedzie aż tak dużo. Bo to było takie zapytanie, czy ktoś mnie, będzie, czy ktoś mnie wesprze, żeby przywieźć prezent.
Wsparli bardzo.
Bardzo.
A Kacper biegnie.
Jestem zachwycona.
Świetnie. Brawo!
Brawo.
Nie, nie, dziękuję.
No już się nie boi, bo tak wcześniej tak nie.
Wow!
On jest agent, także ja widzę, że jemu się już zaczyna podobać.
Nie, to troszkę za...
Kacperek teraz.
Ojeju.
Ale jechałeś! Trochę pod słońce, ale coś tam widać. O.
Oj, popołudnie mamy chyba
Będziecie
Tak, no taki zestaw.
Macie co układać.
Kilka godzin, jak nic.
Bo to jest taka ilość, że...
O.
My moglibyśmy do Szczecina jechać, chyba byście nawet nie zauważyli.
Pewnie tak.
Ale bagaż ze sobą.
Trochę jest wystraszony, wystraszony, tyle ludzi.
Dużo się dzieje, tak.
On się nie spodziewał nawet w jednym procencie gości.
Widzisz, oni wszyscy do ciebie przyjechali.
Spodziewałem się tylko pań.
O, widzisz? Panie też przyjechały.
Panie też z zaskoczenia przyjechały.
Ale wiedziałem, że oni przyjadą.
Ale nie dzisiaj.
Ale
Ostatnio chciał cały autobus, no
Tak.
Autobus chciał? Tak. To, y, Karamba!
Tak. No jadę.
Kochana, chodź na chwilkę, bo chłopiec ma marzenie autobus. Ma marzenie autobus. Ma marzenie autobus?
A co tu mamy panią?
Bo ta pani prowadzi autobusem.
Ja jeżdżę O proszę.
Tak.
No, zobacz.
Czemu dziwne?
Coraz więcej pani jeździ autobusem.
Więcej i więcej i coraz więcej.
No Iwona.
Pewnie. To są takie odważne panie, no.
Musisz sobie wziąć dzienną zmianę któregoś razu. Porwać autobus i przyjechać tutaj.
To najlepiej, to najlepiej ten, sto piętnaście, bo do Wojnowa to szybciej.
Tak. Przejażdżka.
Wow. Na tym?
No tam
Daniel, powiem ci, no tak ze dwa razy musiałabym tak w tą nazad i dopiero, nie? Ale dałabyś radę. Ale nie, z tym to nie ma problemu żadnego.
Daj to tam brzydko.
Teraz będzie sprawdzał, czy to jest enduro.
Co?
Nie, no nie było tak źle. To marzenia autobus.
Nie zmieści się. Zapraszamy wieczorem.
Tak.
Poszalejesz autobusem, tam nikt trzeźwy nie jest na pace, także spokojnie.
Wyłączę. A idzie ekipa.
A to tam tam.
Blokada.
No właśnie ona tyle, zobacz, on chce ci podziękować.
Dużo różnych dziewczyn, które jeżdżą Ale najwięcej jest.
Action.
Wszystko dla ciebie. O, jest Litka. Gdzie jest moja Lidówka? Gdzie jest moja Lidówka?
Ło, ile dymu!
Gdzieś nam zginęła. No gdzie byłaś? Chodź tu, Lidóweczko, gdzie żeś była? W Kajkowie, wyobraź.
Idę, podejdę bliżej tam.
No i zrób, uda się.
Przejechać na wujka tym dużym motorze, tej złotej strzale takiej. Wujek się tam raczej...
<laughs> Trochę za bardzo pohałasowały.
<laughs>